Mateusz Kaniowski, razem ze mną Boxdel.
Siema, siema, byku, witam.
Ty gościu, tak jak ludzie czasami mówią, że ty wcale nie schudłeś, że my tylko tak ściemniamy, to jak dzisiaj go zobaczyłem, ej, naprawdę.
Teraz siedzę, ale jakbym stanął, to jest lepiej, nie?
Ale dobra, zacznijmy od tego, co to za kamizelka kuloodporna.
Kamizelka jest, ponieważ już za chwilę idę na Urbexa z Popo, streamujemy in real life. Idziemy do szpitala psychiatrycznego, czyli do miejsca idealnego dla mnie.
A ty dzisiaj podczas tego programu nie czułeś jak w szpitalu psychiatrycznym?
Wiesz co, ja już jestem tak przyzwyczajony do freak fightów i do freaków i do ich specyficznego poczucia humoru, że dla mnie to było, no, jak ryba w wodzie się czuję, nie? Nie jest to dla mnie żadne zaskoczenie, bo rozumiem, że pijesz tutaj do niekonwencjonalnych punchline'ów wokół siebie, tak jakby latają różne teksty, nie, dla mnie to jest luz, nie?
Tak jak zawsze, natomiast myślę, że Piotrek Szeliga, a właściwie to Michał Pasternak mógł wymyślić wcześniej z tą kamizelką kuloodporną i to byłby wygryw wtedy.
No, coś w tym jest. Ja ogólnie mega czekam na tą walkę w ogóle Wampira z Szelim. To jest dla mnie najbardziej emocjonujący pojedynek. W chuj się cieszę w ogóle, że Fame ma to i jestem pewien, że tam się wydarzą, tam polecą bomby, nie?
Ferrari obiecał za to liścia. Ferrari za to obiecał liścia dzisiaj Błońskiemu. Myślisz, że tego dojdzie?
Nie wiem, aczkolwiek o, mamy tutaj Amadeusza. Jeżeli Amadeusz nie rzuci słów na wiatr, a wiem, że dba o to, by nie rzucać, to liść dla Kacpra za nawiązanie do mamy, rozumiem.
On zaraz przyjdzie na wywiad.
Nie, w ogólnie, kurwa, jemu się należy liść, wiesz.
Nie wiem, czy cię widać. Kono tutaj głową między nas.
Wiesz, co on tam zaczął coś pierdolić o tej Zusie, jeszcze pierdolił farmazony, coś tam o mojej mamie gada. Nie wiem, no po prostu zasługuje, kurwa, na ciecia w łeb i niech wie, że go dojadę w tym oktagonie, niech już wie, inaczej. Traktowałem go po koleżeńsku, no nie, że jesteśmy kolegami, tylko łagodnie, ale nie, no widzę, że trzeba z nim, kurwa, jechać po prostu i tyle, no.
Dobra, Madi, my zaraz pogadamy, idź do tego sklepu. Pewnie po jakiejś energetyki, jak go znam. Natomiast ludzie bardzo się kłócą i dewagują. Czy Amadi zawalczy dwa razy, czy tylko raz? Czy przegra raz, czy raz wygra? Czy dwa razy przegra, czy dwa razy wygra? Czy raz wygra i raz przegra? Dają ci wszystkie możliwe opcje, jak sądzisz?
Powiem tak, wydaje mi się, że raz wygra i raz przegra, ale nie powiem w jakich kombinacjach, tak jakby stricte z kim, nie? Tego nie mogę zdradzić, ale wydaje mi się, że
No jak? No to oczywiste, że jeżeli już, no to musi wygrać z Błońskim, żeby walczyć z Dubielem.
nie, bo może taka kombinacja, że może przegrać z Błońskim, na przykład na punkty, lekarz dopuszcza go do walki drugiej i walczy z Dubielem, może walczyć.
No to jak przegra, to ma walczyć dalej? A to jest jakaś zmiana? To myślałem, że tylko jak wygra, to dostanie drugą walkę.
Nie, to od początku chyba było tak, że jeżeli lekarz dopuści go do walki z Dubielem, to może walczyć.
Okej, czyli myślisz, że przegra i wygra.
Myślę, że może wygrać i przegrać lub przegrać i wygrać. <laughs> Bo wiem, że tutaj celujesz w tą chronologię, ale nie dam się nie dam się tutaj wyjebać na tym.
Natomiast nic mnie tak nie bawiło, jak kłótnia wiewióra z Darem Lwem.
Nie no, to było w ogóle dla mnie też takie No zabawne ogólnie, ale wiem, że Maksiu ma tak, on ogólnie jest taki, nie wiem, jak to nazwać, ale on jak stara się komuś wyperswadować swoje zdanie, to on naprawdę jest taki w chuj poważny w tym i stara się znaleźć jak najwięcej argumentów i udaje mu się to, bo on jest dobry w tę grę. No ale Daro dzisiaj przeszedł samego siebie, nie? On po prostu tak był śmieszny, był w takiej zajebistej formie, tak mi się zajebiście w ogóle słuchało dzisiaj Darka, że no nie mam pytań, nie?
I Daro specjalnie zostanie na wywiad, moi drodzy, bo już miał wsiadać do auta z Pasternakiem, który niestety musiał jechać, ale namówiłem go, że go odwiozę, żeby tylko został na wywiad, więc ponagrywamy dla was specjalnie gala już za tydzień. Na którą walkę ty czekasz tak bardzo oprócz tej walki Pasternaka z Szeligą?
Na pewno na main event, no bo mimo wszystko Kacper też jest w GOATS i będziemy na pewno sobie to gdzieś przeżywać wszystko.
No to wiadomo.
Aczkolwiek nie mówię tutaj, że Kacper czy Ferrari i tak dalej, z Kacprem łączą mnie też, wiadomo, relacje i biznesowe, więc spędzam z nim dużo czasu, no bo jest też w siedzibie GOATS i tak dalej, więc mamy już siedzibę, ale to gadaliśmy o tym, aczkolwiek no, może to jest jakaś ciekawostka też.
Macie siedzibę?
Mimo wszystko to jest dla mnie mega ważny main event. Też w ogóle uważam, że jest to jeden z fajniejszych main eventów, bo jednak walczy dwóch freaków, Kacper i Dubiel, którzy byli z Teamu X i jest to gdzieś tam, są to duzi influencerzy, bądź co bądź są to duzi influencerzy, którzy mają dużo do stracenia w walce z Ferrarim, no i Ferrari też ma dużo do stracenia, ponieważ zrobił mocną przewózkę przed walką, nie? W sensie on tak jak się zawsze wozi, tak teraz jest ultimate wożenie i nie mówię, że to jest złe, zajebiste to jest i dla federacji, i dla niego samego, bo widzę, że opinie ludzi są również o nim takie, że fajnie, Amadi to jest ten kozak, który zawsze mówi to, co chcemy usłyszeć, zawsze dymi, jest zajebisty. Więc jeżeli chodzi o Amadeusza, no to też go bardzo, no ogólnie uwielbiam też tego gościa. Jest to, jeżeli chodzi o federację, to jest to naprawdę taki realnie dający zajebiste efekty nabytek federacji.
Oglądając z Lizakiem właśnie śmialiśmy się, że jeżeli Amadi by przegrał, to będzie taka lekcja pokory zmontowana po tym wszystkim.
No nie, lekcja pokory w chuj to będzie, to w ogóle nie ma co ukrywać. Jeżeli przegra na przykład z Błońskim i przegra z Dubielem, to no to jest taka, na pewno mocno go, pozbawi go to, będzie długo musiał odbudowywać swój wizerunek, nie?
Ale by było.
Bo przewózkę zajebał w chuj, nie? Przed walką teraz. Kolejna walka, na którą mocno czekam, to jest walka Pasternaka z Szeligą, dwóch ciężkich chłopów, atomowe uderzenie.
Się zastanawiam, czy na ten Kałasznikow jakbyś tak pożyczył na wszelki.
<laughs> To ogólnie Ogólnie jeżeli chodzi o Piotra, no to on coś gadał o tym, że będzie czekał na kontrę w walce z Pasternakiem i wiem, że jeżeli wejdzie mu to uderzenie i wiem, że z Don Diego na pewno przygotowują się na kontry, Pasternak czarny pas, jiu-jitsu, mega zajebisty parterowiec, więc jak tylko będzie szedł po nogi albo będzie szedł w jakieś klincze i tak dalej, to podejrzewam, że Szeliga będzie wykorzystywał jakieś takie metody K1. Don Diego jest dobry w tym. No i jeżeli ustrzeli Pasternaka, no to Pasternak, myślę, że dla Pasternaka to też może być lekcja pokory, ale uważam osobiście, że przewaga skillowa Pasternaka nad Szeligą jest bardzo duża, no i Piotrek tutaj musi liczyć też na duży łut szczęścia. Aczkolwiek ostatnio przy walce z Wrzoskiem tak samo gadałem i się zdziwiłem i nie chcę być taki do przodu, bo naprawdę Szeli ma coś w sobie, on z każdym miesiącem jest coraz lepszy i on też już inaczej walczy. Widziałem na storkach, na tych filmikach, jak on już kopie z luzu, to już jest takie inne, takie niewymagające tlenu, nie palące go, kurwa, to jest też innego kalibru zawodnik. To, że on tam sobie odpierdala, czasami powie coś głupiego, no to w oczach ludzi to może być, wiesz, to Piotrek może być taki... Czasami odwala taką jakąś pajacerkę, on potem na pewno się wstydzi, że mógł powiedzieć coś inaczej, ale jako zawodnik i jako w ogóle tytan pracy, bo on jest chuj tytanem pracy, jeżeli chodzi o treningi, on zapierdala, nie? I on naprawdę będzie dobry. On za rok, 2 lata będzie jeszcze lepszy. I nie wiem, jaki wtedy będzie w tych freakach. Może być już tak, że będzie mocno powyżej średnio zaawansowanym fighterem, nie?
Bombi. Gala już za tydzień, w sobotę. Będziecie mieli tak jak zwykle dużo do oglądania, bo w piątek ważenie, ale w czwartek jest konferencja, więc pamiętajcie oglądać wywiady, słyszymy się na komentatorce. Natomiast chciałem przejść do następnego etapu, zanim rozreklamujesz jeszcze pay-per-view na Fame. Boxdel. Czy projekt GOATS to nie wypał?
No nie,
To jest wypał.
Projekt GOATS wypalił. Mega się cieszę w ogóle, że ludzie tak ochoczo oglądają. Ostatnio mieliśmy kontrowersyjny odcinek z Fagatą i będzie jeszcze druga część i ani trochę nie przejmujemy się odzewem, ponieważ uważamy, że to jest tak samo jak z federacjami, że jeżeli Fagata walczyła na przykład dla High League czy dla Fame'u i nie zaszkodziło to federacji, no to spróbowaliśmy też jako GOATS po prostu, żeby wziąć kontrowersyjną Fagatę i zobaczyć, jak to będzie. Liczyliśmy się z tymi opiniami i tak dalej. Wydaje mi się, że poruszymy w ogóle tę kwestię jeszcze na podcaście Goatsów, ale sam w sobie projekt mega mi się podoba. Są również jeszcze bardziej kontrowersyjne osoby w przyszłości, które do nas dojdą i sam format randkowy, który jest zrobiony teraz, jest tylko ułamkiem tego, co będzie. My teraz tylko sobie wystartowaliśmy z tym formatem randkowym i dawkujemy ludziom ten content, ale już szykują się mocne rzeczy, jest już zespół stworzony, mamy siedzibę, za niedługo będziemy robić reveal domu, pokażemy ludziom naszą siedzibę, która ma Około 2000 metrów kwadratowych i jest położona na ogromnej powierzchni, tak więc wydaje mi się, że będzie fajnie.
Dobra, natomiast zapytałem, czy nie wypał z tego względu, że tak, liczbowo super, subskrypcje super, wyświetlenia super, ale opinie ludzi to już sprawa kompletnie inna. I tak analizując ten projekt,
Nie do końca, nie do końca, bo pierwszy odcinek ludzie mówili, o coś tam, wiesz, była taka ten. Drugi odcinek same pozytywne komentarze praktycznie, że kurwa zajebiste, że Kacper to, Kacper tamto, ale ogólnie było mega pozytywnie i ludzie mówili, że jest to takie guilty pleasure. I trzeci odcinek Fagata, no wiemy o tym, że Fagata budzi skrajne emocje i liczyliśmy się z tym, że będzie ten, że będzie negatywna opinia, ale ludzie pisali nie tak, że nie wiem, że tam ona wykorzystała Stu czy coś, tylko po prostu pisali o Fagacie, że da chujowy content.
ja bardziej biję do tego, że ludzie spodziewali się, że skoro się zbieracie w tyle osób znanych z internetu, że będziecie chcieli zrobić coś takiego, nie wiem, czy znaleźć słowo, może jakościowego, nie chodzi mi teraz o produkcję, bo jest super, tylko o sam format. No i widziałem sporo właśnie o to zarzutów, natomiast pomyślałem sobie wtedy, że sprytnie do tego podeszliście, bo żadnego z was to nie uderza bezpośrednio, tylko to uderza w grupę, która tak naprawdę jest stworzona po to, że można w nią uderzyć, bo taki Boxdel nie siedzi smutny w domu i nie zajada ciasteczek płacząc, że go teraz cisną, bo cisną za projekt. I czy to właśnie tak wygląda?
Tak.
Że wy specjalnie robicie te kontrowersje, bo tak naprawdę nikt z was na tym nie cierpi, a tylko się wszystko zgadza?
Znaczy, my nie chcemy, żeby wiadomo, żeby tam było jakoś tak, że jest jakoś krytycznie. Tylko ja sobie zdaję sprawę, że tak samo jak przy Fame 1, Fame 2, no to wiadomo, Fame to był wróg publiczny numer 1. Goatsi w porównaniu do tego hejtu i tej krytyki, który miał Fame,
Przeszliśmy parę etapów życia.
no jasne, jasne, a Goats też będzie sobie gdzieś tam levelował i dbamy po prostu o to, żeby była jakościowa produkcja, żeby to ładnie wyglądało i tak dalej, ale merytoryka, treści, nowe formaty i wszystko, no musicie czekać, bo no będzie się działo. Teraz jest jeszcze gala, jest loteria, jest dużo rzeczy, więc ja na przykład nie jestem w stanie w 100% się zaabsorbować tym projektem, ale już po gali to będzie takie, wiesz, full time job mój i kurwa, myślę, że do tego czasu to już w ogóle też wyjdzie coś mocnego jeszcze od nas innego niż ten format randkowy. Chociaż uważam, że format randkowy jest mega trafiony. Czekam aż na Minimajka, chciałbym Minimajka, znaleźć dziewczynę dla Minimajka, może znaleźć chłopaka dla Pauliny Kozłowskiej, może tam znajdziemy dla kogoś jeszcze. Zobaczymy, ale ogólnie pomysły są zajebiste. Ja mega się jaram tym projektem i powiem szczerze, że tak, Sylwester Wardęga, bo z nim mam tam takie relacje, że najwięcej siedzimy ze sobą razem, gadamy, rozkminiamy. Najbardziej mi się podoba to, że wymieniliśmy się doświadczeniem youtubera po prostu i dużo się przy nim nauczyłem. On Też dałem mu parę takich ciekawostek, jakichś triksów i to jest fajne, że spędzamy, on śpi w ogóle w tej samej chacie co ja i rano się widzimy, gadamy, kminimy, planujemy, robimy strategię, budujemy to, potem przychodzi Izak na przykład, Wojtek Gola, przychodzi Kacper, siadamy, robimy obrady, to jest tak w ogóle, no jak taki startup, nie? I taki startup YouTube'owy, że czuję się, jakbym był w piaskownicy, jakbym był takim dzieckiem, który dostał zabawki i jeszcze ma dużo ziomków, którzy też mają fajne zabawki i możemy się wymieniać.
A propos, stoi tu Ulfik z gazem na niedźwiedzie i pokazuje, że już musicie jechać.
Tak, trzymaj się.
Boxdel, dziękuję, wszystkiego dobrego i widzimy się na konferencji Fame.
Kupujcie pay-per-view na famema.tv, loteria famegtr.pl. Zapraszam serdecznie. Miu.
Czekajcie na konferencję, na ważenie i słyszymy się na komentatorce. Hej!